W niedzielę na boiskach przy ulicy Gnieźnieńskiej odbyły się 10. Mistrzostwa Polski Oldboyów w siatkówce plażowej. W turnieju Wrześnie reprezentowało 6 par. Najlepiej spisali się Daniel Więcek i Przemysław Augustyniak, którzy zostali wicemistrzami Polski w kategorii plus 100. A oto kilka ujęć z meczu ćwierćfinałowego.
Plus 90, a następny mecz na tym boisku to mecz tej samej kategorii Kluczynki Piasecki Nowa.
Siatkówka plażowa w wydaniu oldboyów to jeszcze sport czy już zabawa?
No zabawa, całe życie to jest taka zabawa w sport, także cieszymy się z tego, że możemy bawić się na piasku i jeszcze coś tam zdobywać po drodze.
W tych zawodach wystartowało 10 wrześnian, a w poprzednich, w Grand Prix, tylko 4. Co to oznacza?
No mam nadzieję, że rośnie zainteresowanie siatkówką plażową wśród oldboyów, co nas bardzo cieszy, bo również no, jest z kim trenować, jest z kim grać przed, powiedzmy, tymi turniejami, czy w ogóle bawić się na co dzień tą siatkówką wtedy, kiedy schodzimy z hali i no, wykorzystujemy słońce i piasek.
Grand Prix i Czempionat Kraju Oldboyów były ostatnimi w sezonie na boiskach przy ulicy Gnieźnieńskiej. Mistrzostwa Polski samorządowców w siatkówce plażowej w tym roku się nie odbędą, ponieważ gmina zaciska pasa.